O, proszę bardzo, tu mam okazję teraz nagrać, jak ślimak się wspina po szybie, właśnie w ten oto sposób. Mamy okazję sobie zaobserwować, gdzie znajduje się przysłowiowy otwór gębowy ślimaka. Właśnie tu. Czasami możemy zauważyć tarczkę, którą sobie zajada oczywiście różne zieloności, taki ślimak i tak dalej. Oczywiście nie odpowiedziałam na pytanie. Już odpowiadam. Jeżeli chodzi o na jedno pytanie zapomniałam już jakie, ale dobra. Mówiłam o rozpładnianiu się ślimaków, nie? Przypuszczam, że ślimaki winniczki to po prostu w momencie, kiedy mają swoje gody, no to one wszystkie tak samo wykopują dołek. Jak każdy ślimak wykopuje dołek i tam znosi jaja. Przed tym też wykonują takie różne tańce. No, tak samo można zaobserwować sobie. Trzeba sobie poobserwować tak naprawdę ślimaki. Fakt, że trudno jest przy nich stać i je cały czas obserwować, ale przy jakiejś tam okazji możemy zauważyć, jak one prowadzą swoje życie ślimakowe tak naprawdę. Co do oczu ślimaków, niby się mówi, że ślimak nie ma oczu, aczkolwiek ma oczy na końcach tych czułek. Niektórzy to nazywają różki, jakoś tam. Ja uważam, no tu na końcach, gdzie są takie zaokrąglone kuleczki, to są właśnie przysłowiowe oczy ślimaka. On właśnie w ten sposób, z pomocą tych czułek, tych właśnie, obserwuje swój świat. Te dolne tutaj czułki, te małe takie, krótkie. U takiego dużego ślimaka możemy więcej zaobserwować niż u takich małych tam ogrodowych. W każdym razie te dolne czułki, te krótkie, pozwalają ślimakowi Wyczuć, sądzę, że to mu pozwala wyczuć podłoże, po jakim chodzi. W ten sposób też, no, może to pozwala mu i węszyć, na przykład w podłożu, wyczuwać, jakie jest to podłoże tak naprawdę i po prostu przez to też może mu to pozwala, pomaga w rozpoznaniu, no, czy na przykład znaleźć partnerkę, partnera, czy na przykład pokarm, jeżeli. Tam na pewno on ma na swój sposób ślimak wyczuwa, czy jest jedzenie, czy jest coś do zjedzenia. Na swój sposób może spotkać partnera lub partnerkę do rozrodu, do rozpłodu. Na swój sposób może wyczuć, jakie jest podłoże, czy to podłoże się nadaje do tego, żeby po nim chodzić, żeby się poruszać po tym podłożu. No oraz podążać naprzód. No w każdym bądź razie węchowo też gdzieś tam, może i do węchu mu służą te dolne czułki. Tak do końca to nie wiem, ale sądzę, że też to tam na swój sposób ślimak wyczuwa jakieś zapachy. Na pewno wyczuwa jakieś zapachy, ale tego to nie wiem w jaki sposób. Przypuszczam, że przez te małe czułki, bo jakby inaczej to nie wiem, bo nosa to u ślimaków raczej dostrzec nie można. Więc przypuszczam, że tymi małymi czułkami one mu pozwalają wyczuć różne obiekty. Stąd on wie, gdzie ma się poruszać. Bo jak zauważymy, jak zaobserwujemy sobie ślimaka, tak obserwując przez dłuższą chwilę, to zauważymy, że ślimak nie idzie prostą drogą, tak jak myślimy. Czasami możemy tylko przez jeden odcinek zauważyć, że ślimak idzie prosto i nagle skręca. Więc po prostu przypuszczam, że on wyczuwa na węch oraz na może smak, coś tam na przykład po szybie, jak jest zaparowana szyba, no to tą wodę też z tej szyby sobie zlizuje jakby, no i przez to ułatwia mu to też, jak jest wilgotne podłoże, ta stopa tutaj, chodząc po wilgotnym podłożu, to mu też ułatwia się poruszać. Ale przez dłuższą chwilę zaobserwujemy, to widzimy, że ślimak nie idzie prostą drogą, aczkolwiek myślimy, że on idzie prosto. Ślimak porusza się tak.
Prosto, nagle skręca, potem znowu skręca, potem znowu czasami wężykiem idzie, potem znowu idzie prosto i znowu gdzieś tam w bok skręca. To znaczy nagle wyczuje jakąś albo przeszkodę, więc jest zmuszony, idąc po podłożu na przykład, na płasko. Potem wyczuje, że jest przeszkoda, dalej iść nie może, więc jest zmuszony wspiąć się. Przez to ślimaki często się wspinają i widzimy, że ślimak zawisa. Na przykład na suficie swojego akwarium, terrarium. Nazwijmy to terrarium, tak jak o tutaj ten osobnik. Widzimy go, że on sobie wisi. No, on zawisa i tak sobie wisi. Tak sobie odpoczywa w ten sposób do wieczora. A przyjdzie wieczór, zgłodnieje taki ślimak i będzie miał chęć na coś, żeby coś zjeść, napić się wody, więc on powoli, powoli sobie zejdzie. Zdarza się oczywiście, że ślimaki spadają. Spadają na przykład, odklejają się z byle powodu od sufitu, na którym wiszą, odklejają się i bum na podłoże. I dlatego dzięki temu, że jest miękkie podłoże, nie niszczą sobie muszli. Dlatego trzeba bacznie na to zwracać uwagę, tak jak mówiłam w poprzednim wideo, żeby miały najlepiej z plastiku miękkiego jakąś kryjówkę, aczkolwiek nigdy z niej nie korzystają. Ja nie widziałam moich ślimaków, żeby korzystały, ale to nie jest istotne, warto, żeby ona tam była, gdyby akurat zaszła u nich chęć skorzystania, schowania się tam, no to mogą się tam schować i sobie też tam odpoczywać. No ale to już jest ich wybór. Ślimaków niczego niestety nie możemy nauczyć. To jest jedyną wadą ślimaków. No nie możemy ich nauczyć ani czystości, ani niczego. Ślimaki to są, tak jak mówiłam nie raz i nie dwa, w niejednym filmie, że to są po prostu małe brudasy. Dlatego trzeba niestety zwracać na to uwagę, żeby utrzymywać czystość, czyli na przykład jak jest zwracać na ilość odchodów, jakby było za dużo, powiedzmy, okazało się by na przykład na szybie, że jest zabrudzona zbyt mocno ta szyba, no to trzeba niestety ją wyczyścić. No i tyle. A tak jak widzimy, mamy okazję właśnie w ten sposób, jak tutaj do nas jest ślimak stopą odwrócony do nas, to możemy zauważyć, jak on się porusza. Jak się przyjrzymy, to ślimak ma takie jakby nóżki tutaj. Aczkolwiek to nie są nóżki, tylko takie mięśnie, które pozwalają ślimakowi się przemieścić tak naprawdę.
Po jakimś obojętnym, praktycznie obojętnym podłożu. Przez to, że ślimak się przysywa do podłoża, po którym chodzi, czy to po szybie, czy nawet po ścianie, no to przez to, że jest wilgotny, ma ten śluz, to jest bardzo ważne dla ślimaka, dlatego jest tak ważna wilgoć u ślimaków, żeby te 80%, mniej więcej 80 do 85 nawet procent była ta wilgoć utrzymywana, po to, żeby też utrzymać w odpowiedniej wilgotności jakby jego skórę, przez co pozwala to ślimakowi utrzymać też dobrą kondycję, no i nie ma trudności z przemieszczaniem się. A że ślimaki są stosunkowo ruchliwymi zwierzętami, pomimo że są bardzo powolnymi, ale zdarza im się być i też ruchliwymi w dzień. Tutaj jak widzimy jest dzień jeszcze, a mimo wszystko, ale już jest wieczór, zbliżamy się do wieczora, więc ślimaki zaczynają swoje żerowanie, więc chcąc nie chcąc one już na razie szykują się, on wspina się po to, żeby właśnie sobie odpocząć przed późnym wieczorem, po to, że wieczorem będzie zdrowo żerował. Ja tego nie będę widzieć, jak on sobie żeruje, bo w nocy to ja niestety nie stoję w nocy nad akwarium, ani nad terrarium i w nocy nie obserwuję tych zwierząt, więc nie wiem, co one robią. Może tańce godowe swoje, może gdzieś tam jajka zniosły, aczkolwiek tego nie widzę, ale czasami ślimak, kiedy zniesie jajka, to możemy zauważyć przy ściance jest wykopany czasem dołek i możemy te jajka zniesione zauważyć na przykład w takim miejscu, albo gdzieś w takim miejscu, albo gdzieś w rogu. Czasami możemy zauważyć lub tak dziwnie rozkopane podłoże. Dziwnie rozkopane podłoże, czyli na przykład dziwny dołek. Niekoniecznie, dlatego tutaj w przypadku, tak jak ja mam kamyczki, to musimy wtedy wówczas bacznie się przyjrzeć, czy nie ma tam jajeczek zniesionych w podłożu. Może być dołek wykopany gdzieś nawet na środku i możemy dziwny dołek zauważyć, co możemy spodziewać się jajeczek zniesionych. Taki ślimak znosi jajeczek bardzo dużo. Trudno mi powiedzieć, ale przypuszczam, że do 300 jajeczek może znieść. Jeżeli na przykład nie chcemy, ażeby mieć tyle ślimaków, aczkolwiek trudno powiedzieć, bo czasami ślimak może znieść i 300 jajeczek, przykładowo 300, ale może się zdarzyć, że nie wszystkie ślimaczki małe się wyklują z tych jajeczek.
Może się zdarzyć, że wykluje się tylko 200. Może się zdarzyć równie dobrze, że wykluje się 100. Może się zdarzyć, że mogą się wykluć wszystkie, tyle ile ślimak zniesie tych jajeczek, ale niekoniecznie musi być taka liczba. W przypadku, kiedy nie chcemy takiej liczby ślimaków, tak dużej, to te jajeczka możemy na przykład spożytkować dla żółwi wodno-lądowych, albo po prostu zwyczajnie zamrozić, po to, że je spożytkujemy później, w późniejszym czasie, na przykład również dla żółwi, albo po prostu zostawiamy na to, żeby ślimaki te jajeczka skonsumowały. Jeżeli nie chcemy mieć kolejnych ślimaczków. A jeżeli chcemy hodować kolejne potomstwo ślimaków, no to wtedy wówczas jajeczka zabieramy do na przykład jakiegoś pojemniczka małego, wkładamy odrobinę podłoża, w którym żyją nasze dorosłe ślimaki i wówczas odchowujemy maluchy. Jeżeli chcemy te maluchy przeznaczyć na to, żeby dać komuś, albo jeżeli chcemy na przykład sprzedać, też tak możemy zrobić. Ale często, gęsto tego nie chcemy mieć zbyt dużej ilości ślimaków, więc po prostu możemy pozwolić sobie na to, żeby jajeczka zostały skonsumowane przez dorosłe osobniki, które te osobniki zniosły. Czasami jest tak, że po prostu w różnym czasie, na przykład jeden ślimak zapłodni drugiego ślimaka, drugi ślimak w późniejszym czasie zapłodni drugiego ślimaka i może być tych jajeczek naprawdę dużo. Także tu trzeba się spodziewać czasami dużej ilości tych jajeczek, ale trzeba też obserwować, bo czasami te jajeczka też mogą być i próbne. Ja miałam tutaj próbne jajeczka, więc one wyschły i nic z tego nie wyszło. Myślałam też, że będą ślimaczki. Okazało się, że nic się nie wykluło, więc to były próbne. Czasami dwa pierwsze jajeczka znoszą ślimaki, to są próbne jajka. I takie nie nadają się do niczego. Także tu już miałam próbę. Jedną. Drugi raz spodziewać się trzeba, drugi znios, trzeba się spodziewać, że może być dużo tych jajek i wtedy wówczas trzeba się spodziewać, bacznie obserwować, czy nie ma po prostu, bo może być tak, że ślimaki mogą nie skonsumować jajeczek. Może tak być, że mogą nie skonsumować tych jajeczek, mogą po prostu odchować się w tym ich podłożu, po prostu Wykluć się małe ślimaczki, a ślimak dorosły nie ruszy tych małych ślimaków już, bo to już są ślimaki po prostu i ślimak ślimaka raczej nie słyszałam o tym, żeby ślimak ślimaka zjadł, aczkolwiek różnie może być. No wiadomo, natura rządzi się swoimi prawami, więc też jeżeli się takie rzeczy zdarzą, no to nic dziwnego wtedy. Nic dziwnego, to jest wtedy rzecz normalna moim zdaniem w naturze. Tak jest prawo natury i koniec. No ale dobra. Zaczęłam od tego, że no i właściwie no tak to jest, no. Także mamy tu szansę widzieć ślimaka, jak sobie wisi. Teraz on sobie zdecydował zawisnąć i teraz będzie sobie tutaj odpoczywał. Właściwie może chciał wyżej się wspiąć, ale właściwie widzę, że przestał już się wspinać, więc teraz sobie odpoczywa. No i tak to wygląda. I tak to sobie, no i one tak sobie żyją po prostu. I teraz już daję im spokój. Tutaj mam na dole winniczka też. Winniczek sobie konsumuje ogórka. Dostały ogórka, więc sobie konsumuje ogórka dalej. Niech sobie tam go skonsumuje i no i na tyle. Tak samo jak ślimaki afrykańskie, tak samo się zachowują winniczki. W sumie wszystkie ślimaki się zachowują praktycznie tak samo lub podobnie, jeżeli chodzi o rozwój płciowy. Powiem szczerze, kiedy zaczyna się ten rozwój rozrodczy? Może się zacząć już od, u ślimaków zależy jakich, bardzo wcześnie lub bardzo późno. Może się zacząć już po roku czasu, po 2 latach lub po 6 miesiącach. Zależy od tego, jaki duży ten ślimak, zależy wszystko od warunków bytowania ślimaków, od wyżywienia oraz od tego, jakiego poziomu wilgotności, jaki poziom wilgotności jest w ich terrarium. Także to wszystko warunki po prostu bytowe, w jakich trzymamy zwierzęta, mogą spowodować, że albo jest dobry, może być tak, że bardzo dobry rozwój może być, mogą bardzo szybko się rozmnażać, może ich być też masę, a może być ich bardzo mała ilość. Także trudno naprawdę mi odpowiedzieć na pytanie. Czasami nie odpowiadam w ogóle na pytania ze względu na to, że bardzo trudno mi jest odpowiedzieć na pytanie, a znowuż nie jestem aż tak doświadczonym hodowcą, żeby Żeby czasami odpowiedzieć na trudne pytania, aczkolwiek staram się odpowiedzieć, jak mogę, w formie pisemnej albo w formie filmików. Teraz już naprawdę życzę miłego oglądania, kciuki w górę i zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Tu będą dalej filmiki o ślimakach, o żółwiach, o rybkach i innych stworzeniach tego świata oraz o roślinach, jak się da. Życzę miłego oglądania i do kolejnego wideo.